Gry wideo są taką częścią kultury popularnej, która w bardzo dynamiczny sposób się rozwija i można zaobserwować takie trendy jak chociażby odejście od tradycyjnej lektury na rzecz nawigacji, eksploracji wirtualnych środowisk. Właśnie gry wideo coraz mniej zaczynają przypominać swoje analogowe odpowiedniki czy też pierwowzory, a coraz bardziej stają się symulacjami, jakimiś wirtualnymi wyobrażeniami fikcyjnych rzeczywistości, które za pomocą interfejsów możemy eksplorować, możemy je poznawać. I właśnie narracja zostaje rozproszona na takie interaktywne przestrzenie, interaktywne środowiska. I tutaj może się okazać, że te tradycyjne narzędzia narratologiczne, filmoznawcze, literaturoznawcze mogą być niewystarczające, aby w odpowiedni sposób te fenomeny przeanalizować, opisać, ocenić, zinterpretować. I wydaje mi się, że specjalizacja gry wideo na nowym kierunku, nowe media i kultura cyfrowa dadzą studentom możliwość, aby wykorzystać swoją wiedzę i umiejętności, które w trakcie kursu zdobędą, aby w bardziej świadomy, pełniejszy sposób właśnie te zjawiska opisywać, analizować, a w przyszłości może również projektować już jako twórcy gier.